Siema, witajcie w kolejnym gameplayu, w którym pokażę Wam trylogię Serious Sam Collection, na którą składa się Serious Sam The First Encounter, The Second Encounter, DLC do Serious Sama The Second Encounter, Serious Sam trójka BFE oraz dodatek do tegoż Serious Sama. I zagrajmy sobie pokrótce na normalu. Bardzo króciutko, tak. Bardzo fajna gra, którą pamiętam z peceta. Nagrałem się naprawdę bardzo dużo na tym, w tą grę, w te wszystkie, znaczy poza trójkę, znaczy trójkę przeszedłem też na pececie, na Steamie ją mam. Ale trójka to akurat jest część, którą, powiem szczerze, najmniej lubię. A z kolei w dwójkę nigdy nie grałem. Mój kolega miał dwójkę, ale ja w nią nie grałem. I zobaczmy, to jest... Tutaj mamy Serious Sama jedynkę The First Encounter w wersji HD, odświeżonej takiej. Jest to taki FPS-ik, w którym się walczy z bardzo, bardzo licznymi hordami przeciwników. Jest tu dużo sekretów, to jest taki staroszkolny FPS-ik z apteczkami. Także to ta pierwsza część to jest taka, cała się dzieje w takim Egipcie jakby, więc jest średnio, średnio ciekawa. Włączyłem ją tylko pro forma. Tak wygląda, ale tak naprawdę bardziej chciałbym się skupić na innych częściach, tu szczególnie na Second Encounter, który jest moim zdaniem zdecydowanie fajniejszą grą, bo tutaj akcja dzieje się już w takim jakby azteckim klimacie, czyli w jakimś takim Meksyku. Meksyku takim oczywiście z zamierzchłych czasów. I tutaj właśnie mamy takie fajne klimaty, takie te azteckie piramidki, dużo zieleni. Czyli ta gra jest zdecydowanie ciekawsza. Też kupiłem tą grę na promocji, w zasadzie tą trylogię na promocji za 60 zł. Czyli jest to dość spora cena jak za takie starocie. Ale mamy tu jednak trzy gry plus dodatki do nich. Coś tak ciemno tu jest. Graphic Options, Bright.
No nie wiem, czy to jest lepiej. Okej, spróbujmy.
Look, Ma, I'm a lumberjack.
Tutaj jakbym wskoczył, to tam na samym dnie tego zbiornika wodnego jest sekrecik. Można tam popływać sobie i mamy teraz piłę łańcuchową. To jak widzicie jest trochę zieleni. Także nie wygląda to źle. Można nawet drzewka ścinać. I przeciwników też można kroić na pół. Także nie jest źle. Kiedyś się nagrałem w te gry na PC bardzo dużo, więc ktoś by mógł powiedzieć, że wydanie teraz kolejny raz 60 zł na to to strata pieniędzy. No ale
Ah, my old love.
chętnie sobie pyknę. Tu już jest przyjemnie, bo jest tak zielono, fajnie. Jest tu dużo sekretów, także jest czego szukać. Po pewnym czasie to może znudzić, bo hordy przeciwników są z czasem coraz większe. To są kamikadze. Oni podbiegają do nas i wybuchają, więc trzeba ich zdejmować z dystansu. Zabijanie ich piłą spalinową jest nieopłacalne zdecydowanie. Można robić też reakcję łańcuchową. Jak są w dużej grupie, jak się zabije jednego, to wtedy wszyscy wybuchają. A to są z kolei takie szkieleciki. Ja ich pamiętam za dzieciaka, jak graliśmy, to nazywałem je helikopterkami, bo oni taki dźwięk wydawali z siebie. A to jest z kolei byczek, który nas porządnie potrafi uszkodzić. Trzeba go ostrożnie tutaj... O kurczę, zginąłem i to dość szybko poszło. No to jest jednak poziom trudności normal. Pamiętam, że jak grałem w to za dzieciaka, to zawsze grałem na najłatwiejszym poziomie, w którym to zdrowie nam się samo odradza. Więc wtedy było zdecydowanie łatwiej niż tutaj. No ale nic to nie szkodzi. Teraz zobaczmy sobie jeszcze Serious Sama trójeczkę też na normalu. Na turyście jak się gra, to wtedy mamy chyba 200 HP i chyba życie samo się odnawia, więc jak nas tam trochę zranią, to to nic to nie szkodzi, bo za chwilę nam się życie odnowi. Więc to jest taki poziom trudności bardzo lightowy. A normal, no to już jest taki, że trzeba się niestety pilnować. Jak się tak gra podczas nagrywania filmiku, to łatwo jest zginąć. Nawet nie sądziłem, że aż tak łatwo, już dawno nie grałem. Ale chętnie sobie pogram, dlatego te 60 zł, no może nie jest to mała kwota jak za takie starocie, zwłaszcza że trójeczka tutaj, powiem szczerze, nie interesuje mnie zbyt mocno, pokażę ją tylko tak pro forma. Dobra, przewijam filmiki, bo fabuła w Serious Samie to jest rzecz, na którą kompletnie nie powinno się zwracać uwagi. Trójeczka jest to gra, którą w koopie przechodziłem razem z moim kolegą.
Let's hope they can read a map. You ought to be more careful. You'll put an eye out.
I przechodziliśmy ją razem w koopie i pod koniec już nam się dość mocno nudziło. Grafika jest taka, można by rzec, nawet dość, dość mocno taka współczesna. O, to jednak tam się nie szło. Ok, jeszcze raz spróbujmy, no bo to była zbyt krótka prezentacja. Już nie pamiętam. W trójkę, no mówię, raz przeszedłem z kolegą na Steamie, na PC-cie, w koopie na dwóch.
Shit!
I tam grało nam się tak, w sumie fajnie się grało, no bo żeśmy sobie dużo gadali.
You ought to be more careful. You'll put an eye out.
Więcej gadali niż grali, także... Gdzie ja mam iść? A tutaj chyba, tak? Mamy młotek.
Give me some skulls in one of these, and it's a party.
Ale tutaj już, tak jak w tym First and Second Encounter, to mamy 60 FPS-ów, tutaj już mamy tylko 30.
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
The chopper's FUBAR.
Także jest zdecydowanie już tutaj troszeczkę słabiej.
I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now. Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
No i tutaj mi się nie podoba, że gra ma taką realistyczną kolorystykę jak jakiś Call of Duty.
Eat me, Rodriguez. What's your 20? We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be.
Wolałbym jednak, żeby te gry nie próbowały być poważne.
Where the hell are you? Stay put. I'm on my way. Roger that.
Wolałbym, żeby to było takie śmieszne i zrobione, kurczę, żeby to było takie, wiecie, zrobione na kolorowo. Bo to jednak to na pewno nie jest poważna gra, więc robienie w niej takiej poważnej, realistycznej grafiki to średnio się sprawdza moim zdaniem. No ale dobra, tak zrobili, no i trudno. Szkoda tylko, że nie dali Serious Sama dwójki tutaj niestety. Bo Bo jakby dali Serious Sama dwójkę, który był właśnie chyba najbardziej kolorową częścią ze wszystkich, pamiętam jak widziałem u kolegi na pececie, to w końcu miałbym okazję w niego zagrać. A trójkę, no tak jak mówię, już grałem, jedynkę, dwójkę też oczywiście grałem, ale kupiłem tą kolekcję właśnie ze względu na, głównie na dwójkę, znaczy na Second Encounter, która jest moją ulubioną częścią
What are you looking at?
i do której chętnie sobie wrócę. First Encounter też jest fajny, tylko że cały czas akcja dzieje się w takim Egipcie, a w Second Encounter to mamy na początku trochę takich azteckich klimatów, później mamy trochę zimy, także jest trochę różnych różności. Na razie nie mam żadnej broni palnej, ale tu już mnie coś atakują, te stworki, takie same jak w tych wcześniejszych częściach, ale widać po animacji, że tu jest jednak 30 klatek. No tylko 42 HP mam. Zwróćcie uwagę, jak szybko je straciłem. Miałem stówkę. O kurde. 39. Tak bez broni palnej to jest, powiem szczerze, nie za ciekawie. Dobra, 12 zdrowia wpadło. Tutaj nie ma nic. To jest taki arabski klimat właśnie jak z jakiegoś kurczę Call of Duty. Jest tam koleżka. Dostał z młotka. Jak to mawiają, bez młota to nie robota. Chciałbym zdobyć jakiś pistolet przynajmniej, żeby można było coś tutaj porzeźbić. Bo tak to
Stone, come in. Where are you? Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
łazimy kurczę z tym młotkiem.
It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
O, kamikadze słyszałem. A, to w radiu.
Oh, shit.
Okej. To nie u mnie. Ale to kurczę widać, że animacja jest tylko w 30 klatkach w tej części. Dobra, trochę podreperowaliśmy trochę nasze zdrówko. I idziemy dalej. O, tam już ktoś biegał. Może on będzie miał broń jakąś, może coś z niego wypadnie. Też standardowy jakiś przeciwnik.
Smashing.
Smashing. Mam tylko łapę. A, jeszcze mam taki drugi atak, taki z góry, ewentualnie taki z boku. Nie wiem, czy to ma jakąś różnicę. Widać, że tam tekstury coś głupieją chwilami. Ale nic, idziemy dalej, idziemy dalej. Czekamy, może jakiś pistolet w końcu się nam trafi.
Aha, budynek poszedł się zsypać. Pamiętam, jak ta grafika robiła na mnie wrażenie, jak to grałem. To był chyba 2012, 13, jakoś tak. Jak to przechodziliśmy z kolegą. To wtedy grafika nam się bardzo podobała, zwłaszcza w porównaniu z tą wersją First and Second Encounter. A tutaj no widać, że grafika jest dużo, dużo lepsza. Ale tak jak na dzisiejsze standardy, no to niestety nie jest za dobra. Jest, bym powiedział, wręcz słaba. Teraz to już nie wiem, czy się wracam, czy się nie wracam. Jakiś koleżka tu wlazł. Tu coś się zgliczowało. Tekstura. No tak widać, że ta część jest taka, kurczę, że Switch tutaj się poci przy niej. A to jest gra bardzo, bardzo stara. A on podniósł... Aha, tu są kolesie. Serducho wypluł. Kurczę, także nie wiem. Sprincik jest, dobra. Jest sprincik, lewą gałkę wdusimy. Coś mnie tu zaatakowało. O, jest koleś, dobra. Jeszcze jest tutaj jeden. Jeszcze ktoś jest, bo gościu sam podnosi broń, jak coś się dzieje. Kurde, nie mogę trafić, no. Cały czas nie mam broni palnej. Dość długo się rozkręca, jak widać. W tamtych starszych częściach to nie było takiego długiego rozkręcania się. O, jest, w końcu pistolecik.
Glad you could make it.
Kamikadze biegną. Okej. Ale przelagowało się, jak tu wszedłem. Było takie chrupnięcie słychać. Znaczy widać, nie słychać. Widać było chrupnięcie. Z której strony oni są? A, tutaj. No i mamy reakcję łańcuchową, że obaj. Ale można pograć. Można pograć. Tylko szkoda, że właśnie ta część nie chodzi w 60 klatkach, tak jak jedynka, znaczy first and second encounter, tylko w 30. Jeszcze do tego potrafi czasem chrupnąć, ale ogólnie sympatyczna gierka. Można się pobawić. Zapiszmy sobie. Dobra, to wszystko. Dzięki za uwagę i cześć.